Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku RETROGRANIA. Ostatnio nie wiem, kiedy był jakiś odcinek w ogóle nagrywany, może z dwa lata temu, ale nieważne. Kolejny fajny dzionek w mojej jaskini retro. Pomyślałem sobie, że coś nakręcę. Ostatnio miałem trochę czasu, więc podziałamy. Dzisiaj będzie odcinek poświęcony świetnemu komputerkowi. Tutaj właśnie. O, tak, tak, właśnie. Amstrad C P C cztery sześć cztery. Świetny komputer z lat osiemdziesiątych. Uważam, że zdecydowanie ciekawszy sprzęt niż Atari sześćdziesiąt pięć X, jaki posiadałem w osiemdziesiątym piątym roku. Nawet uważam, że jak dla mnie, chyba od Commodorka sześćdziesiąt cztery również. Można, można więcej wycisnąć z tego sprzętu, uważam, niż z dwóch poprzednich, które wspominałem. Na tej właśnie obudowie mniej więcej powstał później wykupiony Sinclair przez Amstrada, dalej tłukli Spectruma. Ja mam Spectrumka fajnego, chyba w którymś tam odcinku o nim opowiadałem, ale to jeszcze był przez Sinclair robiony tamten Spectrum, ale nieważne. Ok, przechodzimy do tematu. O co w ogóle mi chodzi? Chciałbym Wam zaprezentować, jak można odpalać gry używając ka-, takiej śmiesznej kasetki z jackiem i odpalać gry z tableta na właśnie tym oto Amstradzie. Jest to prosta sprawa. Podłączamy, podłączamy kasetkę, wszystko pokażę Wam zaraz, jak to się robi. Mam do tego jeszcze monitor oryginalny Amstrada, ale jest, to jest monochromowy, czarno-zielony, to monochrom chyba to się nazywało, nie pamiętam dokładnie. No jakoś jest, <laughs> więc on sobie tam głęboko leży, a ja sobie zrobiłem właśnie kabelek. Długo się z nim grzebałem, żeby podłączyć Amstrada bot tego właśnie Soniacza. Obraz wygląda pięknie, kolory super. Coś, piękna sprawa. Postaram się odpalić właśnie Prince of Persia. Zobaczycie naprawdę, jak ten komputer sobie daje radę. Uważam, że to jest taki dwunastobitowy sprzęt, chociaż to jest ośmiobitowy, ale, ale mam wrażenie, że momentami te gry to wyglądają jak jakiś taki Słabsze niż Amiga pięćset, ale uważam, że lepiej to wygląda niż, niż ośmiobitowe sprzęty. No, problem był taki, że niestety gry, które były robione na ten komputerek, najczęściej miały problem ze scrollingiem. Nie szło to nigdy płynnie jakoś w prawo czy w lewo, tylko takie jak Contra na przykład, jakieś inne tytuły. Ale uważam, że i tak robi robotę. No dobra, nie ma tutaj ględzić więcej. Odpalamy, pokażę Wam to pik, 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 jak tam kabelki, co jak trzeba podłączyć, co trzeba włączyć, jak pliki trzeba przerobić. <clears throat> I lecimy z tematem. Do zobaczycha. Hej.